Dobry wieczór, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Drodzy widzowie, dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ciekawym tematem. Chciałbym Wam przedstawić młodego artystę, człowieka, który pełen marzeń, pełen tutaj ambicji i świetnie gra. Ostatnio będąc na koncercie przyjaciela Tomka Motyki, właśnie udało mi się posłuchać między innymi występ Karola. Moim Państwa gościem jest Karol Muskała. Dobry wieczór, cześć Karol.
Dobry wieczór, cześć.
Nie wiem właściwie od czego zacząć. Pytałem Cię przed programem, czy bardziej czujesz się jako muzyk, czy jako artysta? Jak to jest u Ciebie?
Myślę, że jestem muzykiem, ale jestem też artystą. Poza muzyką też robię dużo innych artystycznych rzeczy. Bawię się kamerą, wideografia, studio i...
Czyli to pokolenie Z, młode.
<laughs> Być może, ciężko mi powiedzieć. Może troszeczkę jestem za stary na pokolenie Z, ale myślę, że się wstrzeliłem tak pomiędzy.
Okej. Gitara jednak to jest ten instrument, który chyba najbardziej towarzyszy Tobie. Od którego roku życia grasz?
Od którego gram od 13 roku życia, chociaż już przygoda z gitarą troszeczkę wcześniej się zaczęła, a to jest długa i zawiła historia. Myślę, że chyba pierwszą styczność z tym instrumentem miałem gdzieś w okolicy 6 roku życia i to była gitara basowa mojego wujka, a już taką swoją gitarę faktyczną dostałem na komunie, a że byłem niewdzięcznym małym bachorem, to dostałem, to gdzieś tam ta gitara odeszła na strych i w wieku 13 lat właśnie się już tak moja przygoda zaczęła na dobre.
No, na ogół jednak gitary to bardzo trudne instrumenty. Wszyscy wiedzą, którzy potem czują opuszki palców zdarte. Też miałeś początki takie dosyć trudne, czy jednak gitara nie sprawiała ci takiego problemu?
Chodzi o moje początki, to gdzieś tam miałem takie trudności jak każdy początkujący gitarzysta, ale ewentualnie problemy z bolącymi opuszkami gdzieś tam pokonałem, z innymi też się zmierzam do tej pory i tak to wygląda.
Próbowałeś innych instrumentów grać na, nie wiem, pianinie, na saksofonie, na jakiś...
Niespecjalnie, chociaż czuję też do perkusji pociąg, czuję do basu i do wielu innych instrumentów i bardzo lubię w ogóle instrumenty, które Brzmią pięknie akustycznie, więc pianino też wchodzi w grę.
Mhm.
Skrzypce i wszystkie takie instrumenty. Może zabrzmi to śmiesznie, jak uwielbiam gitarę, tak może niekoniecznie lubię gitary elektryczne, bo jednak nie jest to taki naturalny dźwięk, jest to faktycznie dźwięk przetworzony gdzieś przez te przystawki.
Mhm. No pewnie, drodzy Państwo, za chwilę usłyszycie, jak Karol gra. Dla mnie to jest trudno w ogóle sobie wyobrazić, że można tak grać. Styl, który tutaj utrzymujesz, którym się posługujesz, to jest fingerstyle.
Fingerstyle, tak.
Powiedz coś bliżej na ten temat, bo pewnie target moich widzów niekoniecznie wie, sam też nie wiem, co to jest za styl, na czym on polega.
Fingerstyle to jest dość złożona sprawa. Myślę, że fingerstyle można na wiele podgatunków podzielić, ale jako taki jeden obraz fingerstyle można powiedzieć, że w wielkim uproszczeniu to jest bycie jednoosobową orkiestrą, czyli gitarzysta grający fingerstylem na scenie musi sprawić wrażenie obecności całego zespołu, więc będzie grał osobno linię basową, osobno będzie grał perkusję, osobno będzie grał linię rytmiczną i być może jeszcze melodię i cokolwiek by tam sobie nie wymyślił, żeby było.
Mhm. Jak to jest, Karol, możliwe? Żeby jedna osoba, ty potrafisz grać jednocześnie nawet na dwóch gitarach naraz.
Myślę, że cierpliwość jest potrzebna, żeby tak grać, ale nie tylko. Myślę, że też zapał. No, ja gdzieś tam miałem ten zapał w swojej młodości, żeby chłonąć tą wiedzę i grać dużo. Chyba mi się to zwróciło teraz. Myślę, że też pandemia była takim krokiem dla mnie dużym, bo jak się zaczął ten cały COVID, to dużo, wszyscy zresztą z nas dużo siedzieliśmy wtedy w domach i nie mieliśmy co robić, co niektórzy, i dużo grałem na gitarze i dużo wtedy odkryłem o sobie.
Mhm. Czy był jakiś artysta, który cię zafascynował, że jednak poszedłeś w kierunku fingerstyle?
Tak, zdecydowanie tak. Pierwszą osobą, jaką widziałem, był Ben Labs. Na jakimś filmiku jeszcze nastoletni Ben Labs grał właśnie koncert gdzieś w plenerze na jakimś festiwalu i zagrał utwór Justina Kinga, Funkdified. I znalazłem ten filmik online, on tam poszedł viral i wtedy chyba poznałem pierwszy raz fingerstyle i zakochałem się od razu. Coś mnie chwyciło w tym stylu.
Mhm.
Już wtedy zacząłem grę na gitarze wcześniej, ale nie czułem jeszcze chyba tej magii, ale właśnie wtedy ją poczułem pierwszy raz, kiedy zobaczyłem ten styl i ten pierwszy utwór.
Mhm. Długo się uczyłeś tego sposobu grania?
Tak, to wyglądało u mnie tak, że na początku grałem podstawowe rzeczy, żeby się nauczyć gry na gitarze, więc jakieś proste bicia, proste akordy, gdzieś tam troszeczkę liznąłem muzyki klasycznej. I właśnie jak się pojawił ten fingerstyle, to pierwszym fingerstyle'owym utworem, jaki miałem odwagę się zabrać, to właśnie był Funkdified. I żeby <laughs> to, co robiłem wtedy z gitarą, w ogóle zanim to zaczęło brzmieć jak ten utwór, to dużo spędziłem chyba 3 miesiące czasu, zanim to w ogóle zaczęło przypominać ten utwór. I dopiero po kolejnych miesiącach coraz bardziej, coraz bardziej nabierało to kształtu oryginalnego utworu i po dłuższym czasie go wypracowałem. I tak wyglądała przygoda z pierwszym utworem. Później był drugi utwór i drugi utwór poszedł mi troszeczkę szybciej. Trzeci utwór jeszcze szybciej. Gdzieś tam powoli te techniki zaczęły się, że tak powiem, zazębiać i cały ten proces nauki szedł mi szybciej i myślę, że stąd też się pojawiła taka motywacja, że nie przestałem grać do dzisiaj.
Dzisiaj też, drodzy Państwo, magia. Za chwilę poproszę Ciebie, Karol, o to, żebyś zaprezentował przynajmniej, jak powstaje, od czego można zacząć, nie, jeżeli chodzi o ten styl. A to może zróbmy to teraz, bo umknęło mi pytanie, które Ci miałem teraz zadać. Jak można w skrócie praktycznie pokazać, na czym polega gra na gitarze, trochę inna gra na gitarze, czyli w stylu fingerstyle?
Myślę, że mógłbym to zademonstrować na instrumencie.
Jasne. To dawaj.
No więc ten styl polega na tym, że tak jak wspomniałem wcześniej, próbujemy sprawić wrażenie obecności całego zespołu, no ale jestem tylko jedną osobą z jedną gitarą i jak ja to mam zrobić? Otóż tak, że będę po kolei zapraszał osoby do mojego zespołu i pierwszą osobą będzie mój perkusista. Tu jest podłoga i tu jest werbel. Ok, na razie mój perkusista nie robi nic specjalnego, ale dodam talerze. Dobra, cały perkusista jest w prawej ręce, lewa ręka nic nie robi. Także teraz zaproszę drugą osobę i to jest mój gitarzysta rytmiczny. I trzecia osoba, basista. I czwarta osoba, gitara solowa. I wszyscy razem.
Delikatnie mówiąc, jestem w szoku, słuchaj, i tak samo chyba wszyscy, którzy uczestniczą w czasie twoich koncertów. Jest to wręcz niemożliwe, że można tak grać.
Myślę, że jest możliwe i że jest w zasięgu każdego człowieka, który ma 10 sprawnych palców.
Grasz różne style w ten sposób, prawda? Bo to i flamenco, i...
Fingerstyle myślę, że to jest połączenie wszystkich stylów gry na gitarze na całym świecie i w sumie też w fingerstylu chodzi o to, żeby właśnie wszyscy trafiamy na jakieś bariery, tworząc tą muzykę i chodzi o to, żeby znaleźć sposób na przekroczenie, na złamanie tych barier, na przekroczenie ich i znalezienie czegoś, czego nie było, czegoś innowacyjnego i myślę, że tutaj świetnym książkowym przykładem będzie Alex Misko ze swoją gitarą, która ma bardzo fajną ksywkę Frankenstein. I wygląda <laughs> jak Frankenstein, ma zupełnie osobny zestaw perkusyjny. Tutaj ma 6, 7, 8 mikrofonów, szczerze nawet nie wiem, mnóstwo. Ale najciekawszą rzeczą jest system strojenia, jaki ma jego gitara, bo poza tym, że tak samo jak ta gitara ma te cacka, to są specjalne tunery od banjo, które... No, nie mamy chyba czasu, żebym opisywał dokładne ich działanie, ale Alex Misko ma to, jeszcze coś ma tutaj, jeszcze coś ma tutaj i w sumie to zrewolucjonizował grę na gitarze akustycznej moim zdaniem zdecydowanie i chyba nawet nie ma za bardzo śmiałków na świecie, którzy by chcieli robić to, co on teraz robi, bo jest to tak ekstremalne i tak artystyczne. I jest to też jego przede wszystkim i myślę, że też każdy artysta chce prędzej czy później coś takiego osiągnąć, mieć taki swój styl. I fingerstyle myślę, że jest fajną rzeczą do tego przez to, że można naprawdę ten styl eksploatować na każdą różną stronę.
Na każdej płaszczyźnie. Wiesz, nie słyszałeś, ale chwilę przed nagraniem rozmawiałem z twoją dziewczyną, Julią, którą pozdrawiamy tutaj, i zdradziła, że w domu masz sporo gitar.
Mam sporo gitar.
Ile ich jest?
<laughs> Mam ile? Szczerze nie wiem. Raz, dwa, czyli tak, gitara z komunii dalej jest. Pierwsza gitara akustyczna dalej jest. Moja druga gitara, na której bardzo długi czas grałem, na której zbieram teraz podpisy moich idoli, również jest. I teraz jest ta.
Jeszcze jedna.
Trochę jest.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna. Teraz te trzy, co tam sobie stoją. I chyba jeszcze coś. <laughs> Czyli w sumie ponad 10. No,
W przeciągu 10 lat, czyli jedna rocznie, za 60 lat ile ich będzie? <laughs>
nie wiem, czy to się tak matematykuje, niemniej jednak myślę, że powodem tego jest też to, że jestem artystą Ibaneza i oni mnie, że tak powiem, sponsorują. Więc te gitary nie do końca są moje, ale są dla mnie i mogę na nich grać, mogę eksploatować jako narzędzie pracy i Ibanez mi pomaga w tym, co robię, właśnie dostarczając mi te instrumenty.
Jasne.
I nie tylko.
No właśnie, drodzy Państwo, dzisiaj spotykamy się też trochę w takim celu spełnienia marzeń. Kiedy byłem na koncercie, na którym grał również Karol, to zdradził swoje marzenie, które jest jakie? Powiedz nam.
Moje marzenie na tą chwilę jest takie, że w Anglii odbywa się trasa koncertowa moich właśnie dwóch idoli z dzieciństwa, John Gomm i Andy McKee mają trasę koncertową i John Gomm na swojej stronie dał ludziom możliwość wzięcia udziału w ich trasie koncertowej jako support i oni chyba mają tam 16 koncertów, więc myślę, że dużych koncertów na trasie koncertowej, myślę, że to jest całkiem duża trasa.
Mhm. Okej. Dużych koncertów.
Także jest to bardzo fajna okazja, żeby zagrać, no a tym bardziej u boku właśnie swoich idoli i bardzo wielu ludzi tam się chce dostać i na tych ludzi można głosować właśnie na stronie Johna.
No i przede wszystkim też zapromować nasz kraj jako Polskę, jako Polak, reprezentant naszego kraju. No i można, drodzy Państwo, tutaj bardzo pomóc, bo na stronie internetowej, która będzie zamieszczona tutaj pod filmem, zarówno pod filmem, jak i w komentarzu, można w bardzo prosty sposób wejść i zagłosować. Słuchajcie, nie potrzeba oddawania tutaj żadnych pieniędzy, głosowania i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy kliknąć. Jest to bardzo prosta sprawa. Karol, gdybyś mógł przedstawić, jak to w najprostszy sposób można zrobić, jak oddać na ciebie głos.
Wchodzimy na stronę. Na stronie jest bardzo długa lista imion i nazwisk i gdzieś tam się znajduje Karol Muskała. Wtedy należy zaznaczyć moje imię i nazwisko i pod listą zaraz będą dwa klawisze i należy wcisnąć vote i wtedy głos jest wysłany. Drugi klawisz był od sprawdzenia ilości głosów, ile ma każdy uczestnik. I niżej jest formularz, <laughs> którym można się wpisać na listę i czasami niektórzy tam mogli się zakłopotać, że przeskoczyli tą listę i jakiś formularz był, nie wiedzieli co wpisać.
Tego nie robimy.
Nie, jest lista, są imiona, nazwiska z góry do dołu, od razu zaraz pod listą jest guzik vote i to wszystko.
No i teraz tak, które, niektórym może miejsce, tylko ile masz już punktów na dzisiaj?
Około 800, nie pamiętam dokładnie, coś około 800 powinienem mieć na tą chwilę.
Mhm. Mhm. To dużo, mało w tym rankingu?
Wydaje mi się, że jestem gdzieś w okolicy top 10, top 10, więc myślę, że całkiem dużo, biorąc pod uwagę, że oni mają 16 koncertów, to jeżeli na każdy będzie po jednym artyście, to myślę, że mogę się wstrzelić.
Mhm.
Nie jestem pewien do końca, jak będą wyglądały wyniki, nie jestem pewien, kiedy będzie koniec tego głosowania, także nie, tego nikt nie wie.
No właśnie. No ale drodzy Państwo, najważniejsze, żebyśmy teraz się zmobilizowali i oddali głos na Karola. Zresztą widzicie, że naprawdę warto, młody artysta, warto spełniać marzenia także innych osób. Więc szukamy na tej liście imię, nazwisko Karol Muskała. Zjeżdżamy na sam dół. Jeden przycisk, jest oddany głos. Takich głosów można oddać jeden, więcej?
Raczej tylko jeden, o ile mi wiadomo.
Okej, okej. Dobrze, Karolu, czy możesz jeszcze zaprezentować coś ze swojego repertuaru? No może nie ze swojego, ale chociaż masz swoje utwory właśnie. Zwłaszcza wpadło mi w ucho to związane z przestrzenią kosmiczną.
Mogę coś jeszcze zaprezentować.
Zawsze przed każdym utworem trzeba stroić, stroisz.
Niektóre utwory mam w tym samym stroju, ale zazwyczaj jak gram koncert, może właśnie w troszeczkę innym formacie niż miał miejsce w kawiarni, to zazwyczaj mam tak poustawione utwory kolejnością, że nie przestawiam wszystkich strun, tylko na przykład tylko dwie i mam też, jestem przygotowany bardziej do takiego scenariusza właśnie na pełny występ, jak gdzieś tam mam już gotowe jakieś projekty, to wtedy na przykład mówię coś, w międzyczasie przestrajam i jakby nie czuć tej przerwy.
Mhm. Mhm.
Nie tak jak w kawiarni, nie tak jak teraz, bo to byłoby irytujące na początku, mi to dokuczało, ale gdzieś tam znalazłem sposób na to.
Powiedz w takim razie, ten pierwszy utwór, który grałeś, to był w tonacji jakiej?
Nie wiem.
Okej.
Dla mnie liczy się to, że struna w relacji co do siebie jakby ma znaczenie. Wydaje mi się, że to będzie E. Tak, to będzie E, bo
A teraz przestawiłeś sobie na jak?
to jest Dadgad, ale dwie półtony niżej, więc tu jest Dadgad.
Czyli totalnie inne strojenie niż w tradycyjnej gitarze.
Zupełnie. Tu, jak jeżeli by miał być standardowy, to tak by brzmiał.
Okej. No tak.
Teraz przypomina normalną gitarę, czyli ta struna idzie dwie półtony w dół, te dwie idą dwie półtony w dół i mamy to.
Mhm.
Jeszcze wszystko idzie dwie półtony w dół.
<laughs> Okej.
Więc mamy.
No dobra, co to będzie w takim razie?
A więc bez tego.
To też jako cover? To co to jest?
Zagram utwór, który właśnie jako pierwszy nauczyłem się grać tym stylem. To było moje takie pierwsze duże fingerstyle wyzwanie.
Mhm.
Jest to utwór autorstwa Justina Kinga i nazywa się Funktified.
Okej.
Ogromne brawa, słuchaj. <laughs> Dla mnie to jest naprawdę jak sterowanie jakimś statkiem kosmicznym.
Bardzo dziękuję.
No, zapiera dech w piersiach. Dużo, dużo koncertujesz, dużo grasz?
Staram się tyle, ile mogę. Jak się pojawiają jakieś okazje, to zawsze chcę chwytać wszystkie sroki za ogon.
A gdzie cię można posłuchać w najbliższym czasie? Nie wiem, kwiecień, maj.
5 kwietnia gramy fajny koncert właśnie w Kamiennej Górze. Jest to koncert charytatywny dla Wiktora. Będzie tam dużo osób się tam pokaże właśnie z muzyką. Będzie można przyjść z kasą i wydać jej troszeczkę, żeby pomóc temu chłopcowi oczywiście w dobrym celu.
W dobrym celu.
Także jest to w Kamiennej Górze, 5 kwiecień i poza tym 14 czerwca też jest fajny festiwal Wiosło, warsztaty Wiosło, festiwal muzyczny Wiosło i tam będę grał u pana Tomka razem z Martyną Jakubowicz i to będzie w moje urodziny, 14 czerwca. Także fajny prezent urodzinowy i pan Tomek właśnie załatwił, zapraszając mnie do siebie, także bardzo się cieszę.
Pozdrawiamy też bardzo serdecznie z tego miejsca. Drodzy Państwo, w takim razie nie pozostaje nam nic innego, jak oddać głos. Bardzo Was o to proszę, bo naprawdę fajna sprawa. Można pomóc Karolowi spełnić marzenie.
Któż z nas nie chciałby spełniać swoich marzeń? A myślę, że to jest bardzo, bardzo fajna sprawa, tym bardziej właśnie, żeby zaprezentować jako reprezentant naszego kraju, Polski, na takim wielkim wydarzeniu zagranicznym. Planowana już jest trasa, już wiadomo, kiedy te występy odbędą się.
Jeszcze nie wiemy kiedy i jesteśmy właśnie na początku dopracowywania tych szczegółów, także myślę, że gdzieś wszystko po drodze wyjdzie.
Bardzo Tobie dziękuję. Drodzy Państwo, Karol Muskała był moim Państwa gościem. Zachęcamy Państwa do odwiedzenia strony internetowej, tam też są nagrania. Powiedz właśnie, jak znaleźć.
karolmuskala.com, karolmuskala.com i tam w sumie wszystko znajdziecie na Instagramie karol.muskala i stamtąd też znajdziecie moją muzykę i na YouTube, i na Spotify. Zapraszam wszystkich i dziękuję za głosy i również Tobie bardzo dziękuję za goszczenie mnie tutaj.
Mam nadzieję, że będę mógł posłuchać Ciebie właśnie na tym wielkim koncercie. No nie osobiście, bo tam nie pojadę, ale <laughs> przynajmniej się dowiem, że udało się zebrać. Życzę sobie tego naprawdę z całego serca. No i przygotowuj się do w przyszłości wywiadów, czego też Tobie życzę bardzo.
Dziękuję bardzo.